Nazywam się Artur Pałyga.
Oksana,
Olga,
Paweł Łysak,
Gwiazdok Piszewski,
Viera Hres,
Mamadou,
Farid,
Ahoo,
Ray Dickaty,
Tomasz Stawiszyński,
Max Bober,
Elżbieta Mazur,
Kasia Stefanowicz,
Paweł,
Ada,
Machina.
Myślę, że to miejsce po pierwsze działa, nie bójmy się tego słowa, bardzo terapeutycznie.
Uczy mnie otwartości na świat.
Poznaję bardzo dużo osób bardzo ciekawych z różnych krajów.
Zawsze tutaj czuję jak u siebie w domu.
They made me look like a part of a family.
Jest, jest azylem, jest miejscem bezpiecznym.
Czymś metafizycznym.
Miejsce integracji, spotkania właśnie pomiędzy osobami z bardzo różnych przestrzeni i z różnymi doświadczeniami.
Stworzyła wiele spektakli, zaprosiła bardzo dużą grupę osób, grupę migrantów, imigrantów, seniorów, młodzieży.
Nieważne, z którego końca świata jesteś i dlaczego znalazłeś się w Polsce, dlaczego musiałeś opuścić swój kraj, tutaj w strefie zawsze jesteś u siebie.
Myślę, że chodzi po prostu o to, żebyśmy żyli w kraju, który nie rozróżnia ludzi ze względu na ich kulturę, język czy ich, czy ich pochodzenie.
Tak, to jest miejsce bezpieczne i miejsce, które opowiada o tym, jak robić bezpieczne miejsce.
Strefa daje nam też nadzieję.
Dzięki strefie nauczyłam się dobrze mówić po polsku.
Rozwijam swoje umiejętności takie choreograficzne, bo zawsze marzyłam tańczyć, a jednak nie miałam zbyt dużo okazji.
Można zawsze pokazać siebie z różnych stron.
Mam dużo, dużo, dużo możliwości eksperymentować.
Znajduję tutaj wiele otwartości na własną inicjatywę, na własne projekty, na własną twórczość i jest to niesamowicie inspirujące.
Yy, możesz, ale nie musisz. Wydawało mi się, że takie, to jest, taka to jest zasada, która w zasadzie zabija wszelką pracę kiedyś, a teraz w strefie okazuje się właśnie, że nie, że ona, że ona jakoś ludzi wciąga, uruchamia. Mm, że to wszystko jest y, skrajnie dobrowolne. I o dziwo to działa.
Strefa pomaga, ale też potrzebuje pomocy.
Now, unfortunately, like a lot of organizations in this situation, we are desperate for funds.
Istnienie strefy, jej działalność, jej e, trwanie są szalenie wartościowe i gorąco zachęcam wszystkich, żeby wspierali te organizacje.
I zapraszam Was na, do udziału w garażówce.
The more money we get, the better it is and we can continue with our work.
Myślę, że ze wszechmiar Strefa WolnoSłowa godna jest waszego wsparcia i zachęcam do tego, żeby takiego wsparcia udzielać strefie.
Dzięki.
Tak, ja, ja to, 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 to mogę powiedzieć na pewno, że, że się w strefie zakochałem. Mhm.